Cześć moi kochani, witam was w The Sims 2, kolejnym odcinku. I to jest moja rodzina Nowak. Jest zima, ale ostatni dzień zimy. No cóż, będziemy mieli wiosnę, potem lato, potem długą jesień, potem zimę. Powiem wam, masakra, masakra. Cóż miałam wam powiedzieć? Przede wszystkim na pewno to, że on chce zwierzaka wziąć. Może możemy zadzwonić gdzieś. Jejku. Dobra, może inaczej. Zadzwoń. Nie praca, nie usługi, tylko... Nie, moment. Nieruchomości, wakacje, zadzwoń. Zadzwoń. Aha, to było w usługach. Dobra, zadzwoń. <clears throat> O, ona chce pisać bloga o kulinariach. Też chcę pisać bloga o kulinariach.
Lulavare.
Nie dadzą. O, dadzą mi zaadoptować kotka? Nie, to kotek. Ciapek! Mój ciapuś! Jej, będę miała ciapka! Jej ciapek wraca, jak cudownie! No w końcu. Ciapuś, mój kochany, mamo, jak słodko, będę miała kota! Tak, bo jak się przeprowadziłam, to chyba mi się wyzerowały te wszystkie, wiecie. Wiecie, co mi się wyzerowało, nie? Wiecie, co mi się wyzerowało. Nie, tam mogę dać o takie coś i kotku tu drapaczkę, a na przykład tutaj będzie jakaś kocia zabaweczka fajniutka, nie? I ten, i tego, i w ogóle, i tu będzie miska stała, ale to może dajmy, o dobra, niech będzie ta miska. Żeby mi się ta miska nie... O, bo dobra, niech będzie ta miska, o, i będzie miska. I napełnij miskę. Nie mamy już małych dzieci, więc możemy mieć małego kociaka. Ona chce być prymuską w szkole, a bo to już poniedziałek i ty do szkoły idziesz jutro. A widzisz. Ojej, ciapuś przyjechał. Pochwal za jedzenie karmy. Jaki słodki Jezu, ucz komendy z dechu. Po co kota uczyć komendy z dechu, to ja nie wiem, ale dobra. A ty co robisz? Ty co robisz, młoda ty tu? Dobra, kąpiesz się, świetnie. Wykąp się i posprzątaj. Przy okazji może. To też mogłabyś posprzątać, nie ukrywam.
Istopa! Osztowla!
No, dobra. To teraz tak, to możesz zrobić, to możesz zrobić. I zasadniczo jak jest 23, to idź teraz ty spać, kobieto. Kochana. Ty idź się wykąpać. Co to jest tinker? Aha, chyba majsterkuj. Jest jakiś błąd z tą wanną jest, czy co?
Też możesz iść spać, bo jutro też idziesz do pracy, jakbyś nie zauważył. Zobacz. Taki myk, tak cię zrobiłam, widzisz. Aha, oczywiście nie spojrzałam, o której zaczęłam nagrywać. Dobra. Także spodziewajcie się, że mogę wam wyjechać z po prostu maksymalnie długim odcinkiem, którego nigdy w życiu nie będę w stanie wrzucić. Ale co tam, co ona chce? Podać posiłek, świetnie. Niedługo podasz posiłek, nie martw się. Dobra, to sprzątnij. A ten kot co do mnie ma? Przepraszam bardzo. Ja się pytam. Co ty do mnie masz, co? Więcej, pisz blog o kulinaria. O której oni muszą, oni jadą o 7 do pracy, tak? On też? On ma, aha, musi kreatywności się trochę nauczyć. No cóż. Tak, przebiorę ją na emopankówę, Bóg wie co. Nie martwcie się. Dobra, jest już 5, więc możesz przestać pisać i podać im śniadanie. Na przykład zrób im pyszne omlety. Aha, bo on idzie godzinę wcześniej. Ojej, to biedny jest, bo nie zdąży zjeść. Zawsze spoko. To on jeszcze zje, o. Nie, nie zjadł. Trudno. Dobra, to już będę wiedziała, że... Co ona chce? Drzewko ogrodowe chce kupić. Ale nie kupi przecież drzewka ogrodowego, a ty młoda zjadłaś. To zjedz. Dobra, nie zdążysz zjeść. To nie jedz. No to co? Zobaczyć deszcz. Aha, bo wiosna jest. Muszę się napić. Zastukam wam, zastukam wam w kubeczek. Co ty, kobieto, tu robisz przy tym komputerze, co? Przegląda strony internetowe o kulinariach. No patrzcie. Nie uważacie, że to jest cudowna sprawa, nie? Jak się żona interesuje kulinariami. Tak jak z tą Muszę jej coś zrobić, żeby ona z muzyką i tańcem miała wspólnego. A ten ze sportem. O, pocałuj, co się całować, a jaki tutaj ten. Zobaczcie, Don Juan. On ten śpi oczywiście, dobra, ale ta się zajmuje swoim blogiem. Rudolf loguje się, a to co? Rozmawiaj z Karina. No bez przesady, ty pisz tu tego, bloga o kulinariach. No. No i świetnie.
Jak tam powiedz, oho, jak tam powiedz mi gry, a czemu gry? A dobra, a co tu jeszcze nam zostało? Podal tacę z przystawkami, wpadnij w trans, udzielaj porad o kulinariach. Spoko. Klub hobbystyczny, sekretna kuchnia Zuzi. No, dla mnie zawsze spoko. Zamów produkty spożywcze, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest na przykład pochwal za jedzenie karmy. Tak, trzecia rzecz to jest posprzątaj, to też posprzątaj. No jak się bawi słodko. Pochwal za... Nie wiem, czy to należy chwalić za swawolność. Ale w sumie to dobrze, że kot się bawi, wiecie. Że się bawi... No, że nie bawi się naszymi meblami, tak? Tylko wiecie czym. Ja bym tu najchętniej, wiecie, jakiś zarządziła... O, weź pocztę. Super. A ten z pracy wrócił już. O Jezu, i przyjaciela przyprowadził. Oj, bo taką przyjacielską ma tą naturę. A żona mu się dalej nie ubrała, nie? Dobra, podaj, może podaj deser. Naleśniki flambirowane, podaj deser, niech sobie zje ten jego kolega coś. Mam nadzieję, że się dobrze zajmie kolegą. No, gotuj. Jezu, jaki słodki to jest kotek. Ach, podpaliła, tak? Gdzie zostawiłaś pracę domową, cwaniaro, co? Oczywiście wszystko byleby jej nie odrobić, nie? Niech zgadnę, że przed domem. Nie. Uch, to będziemy mieli ciężki orzech do zgryzienia w takim razie. Gdzie ty ją mogłaś zostawić, co? A tu ją zostawiłaś. Świetnie. Teraz ją odrobisz. Żebym ja mogła na nią jeszcze kliknąć. Super. Sewie dywan z Ikei jakiś, odrób lekcję. Ty odrób lekcję, bo nie musisz jeść deseru.
Hmm.
Po co ci deser, nie? Ale ten chciał się pocałować. To pocałuj go jakoś fajnie. A ty czego tam? Oj, bo zabawy ci brakuje. Ty sobie zagraj w ten SSX na przykład. Ci się nudzi tak bardzo. I znowu na dywanie położyła, no nie wytrzymam z nią.
Naucz się, kobieto, że pracę domową się kładzie na biurko. Na biurko. No. A mama mogłaby się nauczyć, że rachunków nie kładzie się do dziecka na szafkę, nie? Ale to inna sprawa zupełnie. A i teraz ten się kąpie, to już ta się nie wykąpie. Może pościel łóżko chociaż. A ta może się przebrać na przykład w... I ona nie może nic zaprojektować, musiałaby jechać sobie coś kupić, nie? Dobra, to powiedzmy, że kupi sobie, jak już będzie w tym... O matka, ta się by się chciała wykąpać i co? I nie może, bo jest wanna brudna. Mhm, jeszcze jego kumpel przyszedł, cudownie po prostu. I ten już śpi. Typowe. Nie, kochana koleżanko. Ty musisz teraz odrobić lekcję, bo ty masz zostać prymuską, rozumiesz? Prymuską. Wiesz, co to znaczy? Czy nie wiesz? I masz skończyć tą pracę domową. No. Skończyłaś, dzielne dziecko. Czemu ty ten... Ej, czemu ty nie śpisz? Albo ten typek tu jest, czy co? Bo nie rozumiem. Czytaj coś, o. Możesz poczytać, to ci się przyda, a tam ci niech śpią sobie. Mam nadzieję, że ten nic nie niszczy. No, śpi. Fajnie, że śpi na podłodze. Spoko. Nie wiem, co on kombinuje. Po raz setny się kąpie, okej? O Jezus, ta młoda nagle ten. Ech, młodej się nagle zachciało grać. Dobra, ty wstawaj już. Ty jesteś w takim se nastroju. To był taki sobie tydzień. No jak był taki sobie. Ja sobie iść na randkę, a tam może poflirtować, to zaraz poflirtuję sobie z mężem. Bo przecież z mężem to najlepiej, nie? Podaj śniadanie przed... O, dzisiaj zapiekanki będą na śniadanie. I co wy na to? No tak. No nie podawaj ten, tylko posprzątaj. I to też możesz posprzątać. No nie lampę, tylko talerz. I gdzie ona zostawiła ten cały bajzel? Nie wiem, gdzie zostawiła. Podaj śniadanie jeszcze raz zapiekanki w takim układzie. Nie, no nie wytrzymam. Jak można tak umieć gotować
And a blog.
i jeszcze pożar wywołać? Gdzie jeszcze muzykę mają, Boże. Weź tam puknij im w tą ścianę.
Przecież w środku nocy, nie? Już do pracy poleciał oczywiście. Tradycyjnie. Mariolka, daj kotu jeść, co? I ty sama skorzystaj i idź tu może do wanny się wykąp. I chciałabym wiedzieć, gdzie ty wsadziłaś te... Gdzie ty właściwie wsadziłaś te swoje... Nie wiem, gdzie ona mogła to dać. Naprawdę. Okej, dobra, niech posprząta to jedzenie już całe. Przecież to jest bez sensu, żeby to tu stało. Wyczyść tutaj wszystko, co się da. O, blat też możesz wyczyścić, proszę. Przydaj się na coś, nie? No i teraz możesz wznowić, powiedziałam. Co tu jest? Get out of the way. O co chodzi? Przetłumacz się, znaczy, dobra. Nie wiem, o co chodzi z tym komunikatem bez po angielsku i na zmywarce, gdzie na zmywa... Aha, to nie jest zmywarka. To jest ten na śmieci, tak? Nie, to jest majsterkuj. To bez sensu. Aha, napraw. A bo mi się zmywarka zepsuła, czy co? Nie rozumiem. Cóż, okazjonalnie to można było to zepsuć? Boże kochany. Przerasta mnie to, nie? Nie, podaj drugie śniadanie na przykład, albo podaj drugie śniadanie może. I co? I sałatkę szefa kuchni, o, na przykład. Z jajeczkiem taką dobrą, tak? No, doskonale sobie radzi w szkole. No, zostałaś prymuską, kochana. Zostałaś prymuską. Jak się z tym czujesz? No i następną pracę domową. Czemu ty te prace domowe zostawiasz zawsze w takich miejscach kijowych? Dobra, możemy teraz zadzwonić po dyrektora, nie? Dyrektora. Nie rzucaj piłką, tylko zaproś dyrektora, no. Boże. A, bo to jest miska kota, kocia. Dobra. Ma zamiar przyjść. Twoje dziecko uczyło się w dobrej szkole prywatnej. Będzie o której?
Udukwa.
Ups. Okej, dobra, przyszedł dzisiaj. Powitaj Sima, Waldemar. Okej, możemy mieć 90 punktów. I teraz co? Rozmawiaj, pogawędka. I co możesz na przykład rozmawiaj, zabawiaj, oprowadź.
Mote mote. Colon.
O, oprowadź.
Hmm.
I co teraz? Podejdź tu. I co? I pokaż pokój. Tak to się robiło. Dobra. Teraz podejdź tu. Pokaż pokój. Podejdź tutaj. Tak. I zobaczysz, że dziecko twoje się dostanie do tej szkoły. Najwięcej można dostać za oprowadzenie punktów w sumie. Dobra, pokaż pokój. I co? Dobra, aha, wspaniale. Teraz podaj obiad na przykład. Co tu jest takiego? Kotlety wieprzowe, okej. On się nudzi. Halo. Ty zamiast się kąpać, to byś przyszedł tutaj i pogadał, nie może? Co z tym całym tym? Okej, świetnie, czyli dobra. Teraz zaproś go na obiad, zabawiaj, zaproś na obiad. No posprzątaj żeż to wszystko, no. Okej, mamy 102 punkty. Czyli ogólnie co? Udało nam się dziecko tutaj do szkoły prywatnej wepchnąć. Jej, cudownie. Jestem w tym mistrzem. Pamiętam, że moja pierwsza taka... Że moja pierwsza, wiecie co, było katastrofą po prostu. Nie umiałam przeprowadzić ani, wiecie, dobrej rozmowy z dyrektorem, ani podać mu niczego do jedzenia. Podawałam mu kanapki zwykle. I to i tak było wyczynem jak na moje simy, bo no wiecie, nigdy nie miałam zbyt genialnych tych simów. A odkąd jakoś zaczęłam tak, wiecie, nie wiem, powiedzmy starać się bardziej, to mi tutaj zaczęło wychodzić i nawet zaczęłam się dostawać. No i ten głodny jest, Boże, a gdzie ona właściwie zostawiła? Gdzie ona zostawiła to jedzenie, co ona zaniosła gdzieś? Boże, zasnęła w... O matko. Posprzątaj żeż to, bo przecież to wstyd normalnie. Coś jeszcze gdzieś wyniosła? Czy już mnie nie będzie dołowała więcej swoim dziwnym czymś? Ta ma urodziny już. No Boże. Weź tam potłucz w ścianę trochę, bo ktoś sobie imprezkę urządza. Mhm, co to za krzesło? A, dobra. Dobra, Brygida, dawaj, wstawaj. Przecież zasnąć. Aha, spoko. I dokończyła jeszcze posiłek. Nie no, to hardkorowa jest, powiem szczerze. Co tu jest nie tak z tym? Ja nie rozumiem zmywarkę. I jeszcze jedną kupię tak z ciekawości dla przekory. Co to miało znaczyć niby?
Dobra, powiedzmy, że nie tu. Niech tutaj sobie stoi. Oki, lecimy Lulu. Tak, Lulu? Lulu, lecimy. Się nie opierdzielamy. A to się może tylko odprężyć, spoko. Ty zamiast grać, to byś poćwiczył, bo ci sadło rośnie, no. Kondycja. Ty do wojska powinieneś iść z tymi swoimi zainteresowaniami, a nie tu sobie, co ty wyobrażasz w ogóle. Mariolka ma urodziny za 2 dni. Jutro będę mogła jej zrobić... Się powinnaś wykąpać, kochanie moje. Mamusia musi wstać jednak, nie? Bo bez mamusi to dziecko do szkółki nie tego, nie za bardzo, co? Cóż, zdarza się najlepszym. No nie! No i umrze mi zaraz tu. Ugaś ją. Boże, kobieto, robić obiadu nawet nie potrafisz. No weź te omlety z tego. Weź te omlety, bo... Nie no, nie wytrzymam. Weź je stąd. Zaraz ci drugi pożar wybuchnie. Co za typ. Ona się tu spali, nie? Sama ze sobą po prostu. Trudno, no. <laughs> Bywa. Ja jej tam nie będę do niczego ten, nie? Ty, młoda, do szkoły zasuwaj, ale już. Mnie nie denerwuj, bo się do prywatnej dostałaś. Tutaj cię mamusia. Tu tego, wy tego. Nie no, nie mogę. Wiecie co, ja muszę zastosować stary, dobry kod. Ty, on. Bo po prostu... Ja to chyba muszę po prostu usunąć, nie? Bo miałam błąd, nie mogłam na to w ogóle kliknąć, niestety. Och, to nie odrobiła lekcji, co za typiara. No dobra, liczmy na to, że dalej będzie genialna. No cóż. O Jezu, i ten przyszedł jeszcze, jakby mi tu w sumie brakowało czegoś. Co za...
Czy już mnie nie kochasz?
Kocham cię, musisz mi tu hałasować. Przychodzi i hałasuje tylko. No i towarzystwa ci brakuje, to zadzwoń do kogoś bez sensu. Zadzwoń, usługi, sim. O, zadzwoń do Sima, zaproś. No króliczek przyszedł do niej, no. Alina Tomeczek, zaproś.
Szukam dziewczyny, bo moja już mnie nie kocha.
Znaczy króliczek ją.
Piszcie w komentarzach.
Ej, króliczek ją odwiedził.
Nie gadaj z króliczkiem, tylko zadzwoń do Sima. No Tomka Mieszczucha na przykład. O Jezu, sekretarka i nie ma go w domu. Nie, dobra, to idź odwiedź sąsiada, tak będzie najlepiej. Może ktoś będzie w domu. Tup, tup, tup. Tutaj przedstaw się sąsiadom dopiero. Mieszkacie tu już setny chyba rok. I co? Jesteś u sąsiadów.
Marma.
Nie wiem, dlaczego oni tu mają coś ala stołówkę, ale dobra.
Nati. Longa.
A króliczek za mną. To po prostu łeb w łeb. Gdzie ja, tam on. A i ta sąsiadka mnie chyba nie lubi.
Say.
No i pada deszcz, świetnie. To idziemy do domku. <laughs> Uderzyłeś się, biedactwo. Tak mówię do Ewareza. Ej, co? Co on ma za wspomnienie? Co? Że zarobił 5000 simoleonów, jak miło. Dobra, to ja się z wami żegnam, tak? I mówię wam pa, pa, pa. No nie, no nie wierzę. Sim, który miał być moim po prostu odzwierciedleniem, odkrył powołanie do sportu. Tym wesołym akcentem zakończę odcinek. Cześć.